Cześć i witam Was. Ten pucharek z łatwością zdobędziecie w sekwencji szóstej pamięci drugiej. Z samym początkiem gry, znaczy się nie gry, tylko misji, będziecie musieli zeskanować obszar i pokażą Wam się trzy miejsca, które będziecie musieli przeszukać. I tutaj, jak widzieliście, wspiąłem się na budynek i poszłem do tego na środku, czyli tego pomiędzy tymi dwoma skrajnymi, i tutaj wskoczyłem do tego jakby siana, jakby to można powiedzieć, można by to nazwać raczej. I teraz tak, na czym to polega? Polega to na tym, żeby właśnie z tego ukrycia zabić pięciu przeciwników, wrogów, tagów, jak tamkolwiek chcecie ich sobie nazwać. I tutaj dwóch mamy zaraz koło naszej kryjówki i kolejnych trzech będzie chodziło dookoła. Czyli po prostu zabijamy tych dwóch, którzy koło nas stoją, następnie zabijamy tych, którzy przechodzą. Oczywiście trzeba zagwizdać, żeby oni się do nas zbliżyli i wtedy dopiero będziemy mogli ich zabić, jak już się zapalą na czerwono. Tutaj z tymi trzeba uważać, bo oni tak jest dosłownie parę, może sekunda, dwie, żeby mieć możliwość właśnie zabicia. Mi to trochę czasu zajęło, ale pewnie wy już wiecie, o co chodzi, oglądając ten filmik, i na pewno wam to pójdzie szybciej. Także ja już wam zostawiam resztę filmiku, żebyście sobie sami mogli zobaczyć już do końca, a na pewno przyjdzie wam to z łatwością do zrobienia. Pamiętajcie, że jak wam nie wyjdzie albo wzbudzi się alarm, możecie zrestartować od punktu zapisu i powtórzyć to jeszcze raz. Albo po prostu wybrać sobie z menu sekwencję szóstą, pamięć drugą i po prostu spróbować to sobie wbić. Ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do usłyszenia, hej.
Something's up. You better up.
Right. I know that's not me ears playing tricks.
What was that? Let's find out.